Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu paskudnych rozgrywek. Moi drodzy, chyba jeszcze w tej serii e, rozgrywek klanowych, raczej rozgrywek członków klanu nie mieliśmy Grilla piętnaście, dlatego mamy dzisiaj Legion P e, z grillem w bardzo fajnym malowaniu. Jest to malowanie za C W. E, I uważam, że to malowanie jest naj, najładniejsze, najlepiej wygląda, kiedy jest po, położone na dużym czołgu, bo wtedy naprawdę prezentuje się świetnie, kiedy sobie te, te, te powierzchnie płaskie są dość mocno wyeksponowane, na przykład świetnie wygląda na E setce, na E pięć go mam i jakoś, szczerze mówiąc, do gustu mi specjalnie nie przypadł ten kamuflaż na E pięć, bardzo fajnie wygląda na E pięćdziesiąt. No ale cóż, Legion wybrał sobie na tym czołgu, wygląda moim zdaniem on całkiem ciekawy, chociaż ta lówka taka e, słomkowata, więc raczej e- wielkiego efektu nie robi, ale cóż, fajnie się prezentuje na tej mapie przy okazji Lakeville e, i mamy, e, jak mówiłem, mapę Lakeville, gdzie jest bardzo dużo medów. Zwróćcie uwagę na bardzo niezbalansowany matchmaking. Po raz kolejny przykład matchmakingu, który jest zupełnie od czapy. Dwa ciężkie u nas, dwa medy, dwa tedeki i artyleria u nas, a u nich z kolei jeden ciężki, dwa, cztery, chyba siedem czołgów średnich. Jeden z tych czołgów średnich E pięćdziesiąt M na wyjeździe sobie dostał za osiemset dwadzieścia jeden. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak, dokładnie. osiem czołgów em, średnich, plus jeszcze zobaczcie, oni mają o trzy czołgi dziesiątego tieru więcej. Także matchmaking zupełnie w tej bitwie, yy, nie wiem, ześwirował. Nie wiem, czy była rozgrywana jakoś może na przykład bardzo późno w nocy albo bardzo wcześnie rano, że taki, tak się ułożyło. No ogólnie coś niesamowitego, po prostu mamy bardzo dużo dziewiątek, oni za to mają tylko jedną dziewiątkę, więc to powinno niby rekompensować nam stratę dziesiątek, ale wiadomo, że jednak więcej top tierów to zawsze jest przewaga niż posiadanie więcej tierów dziewiątych. Zwróćcie uwagę też na minimapę, ponieważ teraz tutaj ten nasz bulldog się jakoś przysmyknął dziwnym trafem przez linię dwa, wjechał w miejsce, w którym zawsze są artylerie, okazuje się, że tam nikogo nie ma, więc no chyba już stamtąd gościu nie wróci. Fajny miał pomysł, ponieważ udało mu się przejechać przez ten Mordor, nikt tam mu nie bardzo chce pomagać, artylerię chyba też niespecjalnie, no i właśnie w tym momencie gościu ginie. No tak jak mówię, pomysł był o tyle fajny, że miał szansę tam arty wyświecić, ale no niestety z drugiej strony arty się jakoś najwyraźniej zupełnie tam nie porozstawiały, chyba czując y, gdzieś w kościach, że można przejechać lajcik bardzo szybko, bo raptem minęły dwie minuty bitwy e, i po prostu je pacnąć, więc y, po prostu ich tam nie było e, i nasz light niestety, ale y, zginął na darmo. No cóż.
Zdarza się i tak. Na razie ogólnie bitwa takimi D D-kami, tak zwanymi glass cannone, czyli praktycznie całą linią niemiecką, e, należy taki właśnie, że stoimy daleko i czekamy, aż coś nam się pokaże. Na przykład jak taki E pięćdziesiąt M drugi. E, drugi strzał w tej bitwie, drugi raz E pięćdziesiąt M jakiś tam dostaje, bo oni mają w tej bitwie, e, dwa Centuriony Action X i dwa razy E pięćdziesiąt M. E, I tak jak mówiłem, będziemy sobie stać i czekać. Tak nie wiem, czy przyspieszać, e, tę bitwę i, e, no, bo jednak ona, tak jak mówię, będzie należała do wyczekiwanych, e, że ktoś coś musi przyjechać i ewentualnie dać się pacnąć, także może jednak lekko przyspieszę, ponieważ zwróćcie uwagę, tak, e, teraz coś przejeżdża, strzał niestety nieudany, bardzo szkoda tego strzału, ponieważ miał szansę on tego centka tam pacnąć. Zwróćcie uwagę, co robi nasz I S siedem. I S siedem stoi w ostatniej linii, za krzakiem, e, czekając, aż coś się ewentualnie pojawi. Gracz osiem tysięcy bitew i cały czas sobie stoi i czeka, e, czy ewentualnie gdzieś tam może będzie miał szansę pomóc naszemu T trzydzieści cztery w pierwszej linii. E, kolejny strzał, tym razem bardzo ładnie i kolejny raz E pięćdziesiąt dostaje z podpaleniem. E, także już mamy w dwóch, trzech strzałach mamy porobione, e, trzy, dwa tysiące sześćset trzydzieści osiem punktów uszkodzeń. Niestety nasi powolutku giną. E, I to jest wiadomość zła, ponieważ mimo że mamy przewagę w-, teoretycznie w mieście, to jednak no, czym tę przewagę robić, jeśli oni mają tyle medów, które walczą w pierwszej linii, plus tam jeszcze chyba artylerię dobrze sobie radzą. E, nasze artylerie niestety nie mogą pomóc, e, sojusznikom, to tam walczy w mieście. Teraz nagle się okazuje, że przyjeżdża na pierwszą linię T czterdzieści dziewięć, który przeciwnikiem jest wbrew pozorom groźny, ponieważ jeśli trafi nas tego trolla, to może to zaboleć, ale na szczęście nie wie, że my tu jesteśmy. Pierwszy strzał, drugi strzał i na szczęście Wutek nam pomaga, więc szybko się chłopak poskładał. Wutek, zwróćcie uwagę, zobaczcie, arta strzela stamtąd gdzieś, czyli najwyraźniej artyleria jest gdzieś w tych rejonach tutaj. E, Wutek na szczęście z ostatniej linii nam, e, pomógł, bo, e, stał tam. To jest nasz Wutek, który zauważył T czterdzieści dziewięć, więc szybko wrócił działo. Zrobiło się nagle trzy do sześciu, nasze cztery, już w tym momencie jeszcze E pięćdziesiąt M ginie, więc już cztery dziesiątki w plecy jesteśmy, trzy do siedmiu i robi się naprawdę bardzo, bardzo nieciekawie. Niestety przy-, przeciwnicy wiedzą, gdzie my jesteśmy. Próba strzału na blindzie w tego E pięćdziesiąt niestety nieudana. Zobaczcie, tak naprawdę w tym momencie, e, siłę natarcia i cały ten atak prowadzi Batchat artyleria. Jedzie bardzo, bardzo na pierwszej linii, a tam do obrony nam zostali, uwaga, uwaga, jedna artyleria, S P jeden C oraz, e, Wutek. Próba strzału w przelocie udana, bardzo ładny strzał na dużą odległość, czterysta sześćdziesiąt siedem metrów, e, w tego T V P. E, udało się niestety, zwróćcie uwagę, co się dzieje na minimapie. Nasi cały czas, e, szczególnie I S siedem kampi w ostatniej linii. T trzydzieści cztery wycofał się już z bronienia, e, tego przepychacza, ponieważ też był tam trochę sam. Inna sprawa, że to jest gracz, który ma tysiąc bitew i już ma ósmy tier kupiony z, z, ze sklepu premium, co oczywiście bardzo lubię. I lecimy sobie dalej. Niestety w tym momencie ginie nasz S P jeden C, zginął wcześniej Wutek, próba i udana znowu bardzo ładnie próba trafienia w tego Centuriona Action X. Dobity sześć do dziesięciu i niestety tak naprawdę dopiero od teraz zacznie się faktyczna walka. I S siódmy trafia nas. Niestety ginie też Batchat Artyleria z rąk naszej ich artylerii. Niestety próba strzału w I S A siódmego nieudana, ponieważ tam murek chyba trochę penetracji połknął. sześć do jedenastu, nasz I S siódmy cały czas kampi w ostatniej linii, bez, zupełnie bez żadnej pomocy z jego strony. Zaraz dopiero się ruszył za tego kamienia. Ładnie ten I S siódmy trafiony za osiemset trzydzieści dwa i przekroczony przy okazji dzięki temu pięć tysięcy punktów uszkodzeń. Zwróćcie też uwagę, że jeśli, dzięki temu, że wie, wiemy, że nasz light był tutaj i tutaj nie było arty, to w tym momencie jesteśmy bardzo, bardzo w fajnej sytuacji, ponieważ możemy się ukrywać dość mocno za przeciwnik, przed przeciwnikami za tym kamieniem, spokojnie sobie ładować, a przeciwnicy muszą wyjeżdżać pod nas, dzięki czemu też mamy czas na reload, a arta nas nie pacnie. Dobity jest siódmy, siedem do dwunastu, w międzyczasie się zrobiło T sześćdziesiąt dwa A wyjeżdża, pokazał nam boczek, także dobicie, bo z podpaleniem, a Centurion kończy Centuriona, więc zrobiło się dziewięć do dwunastu i niestety jest tylko w naszej drużynie, został już tylko w tym momencie i z siódmym przeciwko sześciu aż przeciwnikom. I z siódmy kończy E pięćdziesiąt M, także zrobiło się dwóch na pięciu. Na plecach sto dwadzieścia jeden, niestety zobaczcie co, co robi siódmy, wyjeżdża bokiem i dostaje w tym momencie właśnie postrzał, zostaje teraz sam legionp na przeciwników pięciu, Meda, Meda, Meda i dwie artylerię. Niestety ten strzał po próba strzału w dolną płytę zakończyła się strzałem w górną płytę i ding. Także trzeba się bardzo szybko zbierać, ponieważ pewnie nas, przyjadą do nas we dwóch za chwilkę. Na spokojnie wyjechać, pocelować sobie w tego Centuriona. Jest Centurion, nie trafia, trafił chyba w działo tego centka wrak. Udany strzał sześć tysięcy dwieście, lucky shit pisze, oczywiście, ponieważ to Legion jest szczęściarzem, że tamten nie trafił. Wyjazd na spokojnie w sto dwadzieścia jeden, pocelowanie, nie trafia tamten gość, dobicie. Mamy teraz jeszcze E pięćdziesiąt M, które objechało praktycznie całą mapę, żeby nas wymanewrować. Kolejny strzał, niestety my ładujemy, przebija się E pięćdziesiąt M, nie próbuje z haeków i teraz ciekawa w sumie sytuacja, ponieważ to E pięćdziesiąt M jakby zjechało, ale nie zjechało za bardzo do końca i widać jego kadłub, także na spokojnie można go było dobić. Mamy już szósty frag, Monster Kill się odezwał i dwie artylerie do dobicia, także udało się pokierować ym, przeciwko trzech przeciwnikom. Ten jest siódmy wbrew pozorom na coś się przydał, przynajmniej na tyle, że zebrał damage, dwa tysiące sto pięćdziesiąt H P stracił naprawdę bardzo szybko, ale dzięki temu, że przeciwnicy zajęli się nim, to udało się w międzyczasie porobić innych przeciwników. T trzydzieści cztery był plecami odwrócony do przeciwników, także mówię, no walka w tym rogu bardzo, bardzo zacięta, mnóstwo przeciwników, mnóstwo sojuszników poskładanych na spokojnie, H P-ków mamy naprawdę bardzo niewiele, ponieważ artyleria może nas spokojnie zespleszować. Jest T V dwieście siedem, zwróćcie też uwagę, że Legion nie jeździ na lornetce, może ma optykę, nie wiem, ale ma na pewno racje bojowe, nie ma gaśnicy. Pocelowanie we F V K bardzo ładne, szybki strzał, bez idealnego skupiania i udaje się dobić. Mamy już siedem fragów i teraz, <clears throat> przepraszam, na spokojnie artyleria nie trafia. Możemy sobie podjechać. E, sugeruję M pięćdziesiąt trzy nasze, że artyleria może być na linii K e, i E pięćdziesiąt M nagle stwierdza, że Grill używa aimbota. Nie wiem, po czym stwierdza, ale najwyraźniej ma ku temu, e, ma ku temu jakieś przesłanki i wie lepiej, że to aimbot. Podjeżdżamy sobie na spokojnie, sześćdziesiąt na godzinę na liczniku, podjeżdżamy, jedziemy, jedziemy i okazuje się, że artylerii tutaj... A jednak jest, jest artyleria, Dęk. I dokończenie, ósmy frag, Radley Walters, siedem tysięcy trzysta osiemdziesiąt dwa punkty uszkodzeń. Przechodzimy do podsumowania. Na stronie Quickie Baby nie pojawiają się informacje o kolejnym asie pancernym. Jeśli już się miało na danym pojeździe asa pancernego, to e, po prostu już tego nie widać. Trochę szkoda moim zdaniem, nie rozumiem tego, że akurat tak to jest roz, e, rozegrane i, i rozwiązane. No ale cóż, mamy tutaj gdzieś w domyśle odznakę mistrzowską as pancerny, do tego jeszcze Radley Walters, duży kaliber, specjalista i bardzo wdzięczny i bardzo przy okazji cenny medal Kołobanowa. Udało się ogarnąć bitwę samemu na pięciu. E, cóż tutaj mamy z takich informacji ważnych? No w sumie była realna szansa na pula wbrew pozorom, bo kilka trafień oddał legionp w czołgi, które zginęły z czyichś innych rąk, a tylko dwa strza-, dwa, yy, dwóch fragów zabrakło do pula. Radley Walters tak naprawdę bardzo fajny medal, ale tak jak mówię, tutaj gdzieś można było chyba wcisnąć, więc jakby troszkę się udało lepiej, to można byłoby myśleć nawet o dziesięciu fragach. siedem tysięcy trzysta osiemdziesiąt dwa punkty uszkodzeń, osiem fragów i tysiąc dwieście czterdzieści bazowego expa. Z takich ciekawostek nasz I S siedem, który całą bitwę przesnajpił na końcu, oddał sześć strzałów. Zobaczcie, przejechał zero przecinek trzydzieści sześć kilometra i zrobił łącznie osiemset trzydzieści jeden punktów e, uszkodzeń, ale za to odbił trzy tysiące punktów damage'u, więc naprawdę udało mu się to bardzo ładnie stać, stać na końcu i odbijać damage. Też ciekawostką jest to, że dwa najwyższe wyniki u nich, mimo że mieli taką przewagę w medal dziesiątego tieru, zrobiły medy ósmego tieru F V czterdzieści dwa zero dwa. Trzeci wynik Batchat, potem E pięćdziesiąt M, T V P K. No, powiem szczerze, jestem zaskoczony postawą, słabą postawą, przepraszam, dobrze mówię? Czy to są dziesiąte? A nie, pardon, to są, to są Centuriony Action X, tak, sorry. Coś mi się pomyliło, ale to oni mieli trzy w takim razie? Dobra, nieważne, w każdym razie, po-, y, przepraszam, y, pomyliłem się, oni przecież mieli więcej ósmy, y, tierów dziewiątych i dziesiątych, nie mieli tak dużo ósemek, także, e, pardon, y, tiery dziesiąte tutaj lepiej, mm, ale i tak powiem szczerze, jestem trochę zaskoczony, ponieważ tutaj mieli fioletowego E pięćdziesiąt M, tego tutaj, e, dwa czołgi zrobiły zero, Więc jestem troszkę zaskoczony, że poszło im to nadspodziewanie słabo w tym mieście, bo mieli przewagę ogromną. Nasze E pięć, które tam w mieście walczyło, też bez szału, także ogólnie bitwa dość dziwna, powiem szczerze, ponieważ e, oczywiście u nas najwięcej damage'u e, narobił Legion, więc inni nie mogą mieć dużo, jeśli e, Grill ma dużo, ale tutaj ten damage rozłożył się dość słabo. Nie wiem, co oni w tym mieście robili e, i jak walczyli, że tak dwa tysiące w sumie średnio, to raczej średnio. No ale nic, udało się przynajmniej dzięki tę bitwę ugrać. osiemnaście strzałów oddanych, piętnaście trafień, czternaście przebić z dystansu trzysta plus trzy i pół tysiąca, więc w sumie e, troszkę mniej niż połowa damage'u zadana, ale to tak niestety gra się grillem, że trzeba czekać na ostatniej linii, a potem tylko tych, którzy podjeżdżają bliżej, e, raz po raz ich odsyłać do garażu. E, przyjętych strzał, strzałów dwa za tysiąc czterysta trzynaście punktów uszkodzeń, potencjalny damage tysiąc dwieście siedemdziesiąt. Nie wiem, gdzie tam jest potencjalny za bardzo był, bo e, chyba wszystko wchodziło, więc nie wiem, jak to policzono. E, cztery przeciwnicy wykryci, aż jedenastu uszkodzonych, prze-, e, obrony bazy dziesięć, przejechane dwa kilometry, siedemdziesiąt ponad dwa tysiące zarobku po odjęciu kosztów. Zwróćcie uwagę, po odjęciu kosztów amunicji, naprawy i autouzupełniania na przykład racji bojowych. I tak wyszedł Adam, przepraszam, Legion P na plus prawie dwadzieścia trzy tysiące, tysiąc osiemset sześćdziesiąt expa z premką. Dało właśnie kolejnego w karierze asa pancernego Legionowi na grillu. Tak mi się myli Adam Legion, ponieważ mamy Adama P i Legiona P w klanie, więc stąd te błędy. Dobra, to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jak się Wam podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i komentarz. Życzę Wam miłej niedzieli i do następnego. Cześć!